Witajcie, moi drodzy, tutaj Ziggy z Teksasu. Dzisiaj y, będzie odcinek o tym, jak tworzyć profile na Netyfy, jak się zarejestrować i jak utworzyć swój profil. A więc zaczynamy. Jesteśmy w tej chwili na y, profilu, to znaczy na stronie Netyfy y, przed zalogowaniem, czy też przed zarejestrowaniem. Taka strona po wpisaniu tutaj w przeglądarkę netyfy kropka com wygląda właśnie w taki sposób. Możemy ją przejrzeć. Pod spodem, pod pływającym banerem mamy informacje o tym, jakie się pojawiły ostatnie artykuły. Mamy te informacje o wideogaleria, o, o filmach, które zostały niedawno zaimportowane, podlinkowane. Mamy miejsce, w którym są informacje o tym, co się dzieje w części społecznościowej, czyli jacy uczestnicy są aktywni, jakie grupy są aktywne, no i jakieś podstawowe wiadomości z forum dyskusyjnego. U góry mamy zakładkę News, możemy sobie w nią wejść, ale nie możemy już niezalogowani obejrzeć tego, co w tych newsach można przeczytać. Więc wrócę do tego. Pojawi się taka informacja: zarejestruj się lub zaloguj się. Jeśli chcesz się zalogować, bo masz już konto, to wpisujesz tutaj adres e-mail, a tutaj wpisujesz hasło i logujesz się. My jednak dzisiaj będziemy tworzyć nowe konto i spróbujemy się zarejestrować. Musisz kliknąć to zielone pole Zapisz się. Wyskoczy ta sama strona. Dobrze jest przeczytać, zanim się zarejestrujesz. Tu jest informacja o tym, ażeby wpisać wszystkie pola. Oprócz jednego, to nie jest obowiązkowe, gdzie jest pozycja o mnie. To jest opcjonalne. Natomiast te wszystkie pola muszą być wypełnione i uwaga, e-mail, ażeby nie popełnić pomyłki, powinien być wpisany dwa razy. System sprawdza ten e-mail i jeśli e-mail będzie niepoprawny, no to powie ci, będzie komunikat. Zróbmy taką próbę. Ja sobie wpiszę tutaj na próbę mój e-mail ze strony, a tutaj zrobię celowo pomyłkę i napiszemy zamiast info, napiszemy fo.
Małpa, e, wpisuję hasło. E, hasło jest słabe, więc muszę do, dodać jakieś cyfry. Najlepiej jeszcze znaczek. OK, ale ponieważ nie pamiętam, jakie to hasło było, to tutaj sobie wpiszę je jeszcze raz. O, tu, tu zrobiłem błąd, pisze mi niezgodność haseł. Tu zrobiłem małpę, a powinien być hash. Hasło jest silne. <coughs> Muszę wpisać też pseudonim. Więc to jest konieczne, żeby was grupa rozpoznała. Piszę sobie tymczasowe. No i będę chciał utworzyć konto. Co się staje? No, ten e-mail jest niepoprawny, wprowadzony e-mail jest niepoprawny. Więc bardzo uważajcie na to. I teraz prośba do tych, którzy kopiują. Na przykład skopiował swój e-mail z, z jakiejś tam przeglądarki i wkleja go tutaj. I mam już takich osób, no co najmniej kilka, które wkleiły e-mail, ale ten e-mail był źle skopiowany i tu był niepoprawny, wkleiły i tu też był niepoprawny i wkleiły. Wprawdzie te dwa e-maile są te same i system tego nie wykrył, ale ty już wkleiłeś niepoprawny e-mail, więc zarejestrujesz się i nie dostaniesz żadnej odpowiedzi systemu, bo taki e-mail nie istnieje, bo jest niepoprawny. Potem piszesz do mnie, że no nie dostałeś żadnej, żadnego potwierdzenia linku aktywacyjnego i tak dalej. No dlatego, że a ja nie mogę do ciebie odpisać, bo nie znam twojego e-maila, bo ten jest niepoprawny. Więc bardzo uważajcie, wpisujcie to ręcznie, a nie kopiujcie copy and paste. Dobra. Kiedy jednak to wszystko wypełnisz poprawnie, to Klikając utwórz konto, pojawi ci się informacja, że dostajesz link aktywacyjny. I teraz uwaga dla tych wszystkich, którzy na taki link oczekują, nie sprawdzając swojego sposobu logowania, możliwości logowania. Link aktywacyjny będzie wysłany, ale ty już możesz się zalogować. To, to może być za pięć minut. System po prostu co godzinę aktywuje te linki. Więc to może być za pięć minut, jeśli trafiłeś akurat w, w to okienko, ale może być za godzinę, więc wejdź z powrotem za godzinę i zobacz, czy dało się zalogować. Życzę powodzenia, a teraz przejdziemy do zakładki profile. Ja jestem teraz na moim koncie. Żeby zerknąć, jeśli się zalogowałeś, to to będzie wyglądało właśnie tak, że tu pojawi się Twoje zdjęcie, jeśli dodałeś to zdjęcie, jeśli nie, to będzie taki szary, szare kółeczko i po lewej stronie Twój nick. Po prawej stronie będzie skrzynka pocztowa, tu są jakieś wiadomości dla mnie, nie będę ich teraz przeglądał. I tu są powiadomienia, to są wszystkie powiadomienia, które w jakiś sposób mnie dotyczyły. Natomiast jeśli klikniesz tutaj w ten ptaszek, rozwinie się menu Twojego profilu i zauważysz, że masz tam tak podstawowe informacje o profilu, możesz wejść w szczegóły, zobacz, edytuj, zdjęcie profilowe, zdjęcie okładki, Twoje konto, informacje na, na two, temat Twojego konta, na temat logowania, prywatności, zaproszeń grupowych, zablokowanych członków i tak dalej, i tak dalej. Twoja oś czasu, co się działo u Ciebie, co pisałeś, co wysyłałeś, kogo zapraszałeś, kogo polubiłeś, jakie masz grupy i kto Cię lubi. Powiadomienia, to, to jest to, co u góry, tylko jest tutaj też pod ręką, przeczytane i nieprzeczytane. Wiadomości, to są wiadomości, które przychodzą do Ciebie i które Ty możesz stworzyć i wysłać do konkretnych ludzi. Połączenia, z kim jesteś połączony, bo możesz nawzajem siebie obserwować, zechcieć wiedzieć na przykład, jest, jeśli jesteście grupą, to chcesz wiedzieć, co w Twojej grupie się dzieje, co, co robią członkowie Twojej grupy, czy też zaprzyjaźnieni z Tobą ludzie. Tutaj masz grupy, zaproszenia do grup. Ja nie mam żadnych w tej chwili zaproszeń. Mogę z tej pozycji też utworzyć grupę.
Tu mam fora dyskusyjne, moje dyskusje, które rozpocząłem, moje odpowiedzi, ulubione moje e, grupy i subskrypcje. E, zdjęcia, czyli zdjęcia, które ja wrzuciłem i moje albumy, dokumenty identycznie, moje dokumenty, które wrzuciłem, e, filmy, które wrzuciłem, zaproszenia e, e-mailem, które wysłałem i uwaga, to mogą być zaproszenia do ludzi, których nie ma jeszcze u nas na portalu, ale których chcielibyście zaprosić. Więc stąd możesz zaprosić ludzi do uczestniczenia w naszym portalu. Ja to wszystko omówię po kolei. Nie uda mi się tego zrobić w tym odcinku, ale wejdziemy teraz w profil. Kliknąłem profil. Te wszystkie szczegóły, które pokazywałem, mam tutaj. One są zgrupowane w tym menu tutaj na, po lewej stronie. Zupełnie po lewej tutaj mam ostatnią aktywność. Tu Agatek został członkiem, nowi członkowie. Tu są nowi członkowie. Tu są, jest podstawowy opis o moim koncie, informacje o tym, gdzie mieszkam. Nie musicie tego wypełniać, ale fajnie jest napisać o sobie cokolwiek, żeby ludzie wiedzieli coś o was, czy, czy chcą do was dołączyć, czy nie, czy jesteście fajnymi ludźmi, co robicie, jakie macie zainteresowania. Jeśli tego nie wypełnisz, no to będziesz biernym członkiem, nikt o tobie nic nie będzie wiedział. Na górze mam informację o tym, ile osób mnie obserwuje i ile osób ja obserwuję. Tu jest informacja o tym, jaki masz status. No i po lewej stronie menu, przejdziemy sobie tak szybko przez te menu. Aukcje to są informacje o ogłoszeniach. O ogłoszeniach. Mamy system ogłoszeń. To są twoje ogłoszenia. Jeśli dałeś jakieś ogłoszenie, to ono pojawi się tutaj. Możesz je zobaczyć i wtedy przekieruje się to wszystko do pozycji ogłoszenia. Możesz je wyedytować, możesz je skasować. Tu mam wszystkie ogłoszenia, tu mam włączone, tutaj mam wyłączone, no ja nie mam takich. I create, utwórz ogłoszenie, ale nie, nie będę tego robił teraz, bo przeniesie mnie do pozycji, do menu ogłoszenia. Historia.
To jest moja aktywność. Niedawno z, zamieściłem link do filmu Zwiedzione Dusze, no i to zostało tutaj pokazane, co jeszcze tam robiłem. To wszystko jest, cała ta historia jest zamieszczona właśnie tutaj. Możesz sobie to przeglądać, co u Ciebie się wydarzyło. To jest tak zwana ściana, kanał aktualności. To jest to, co ktoś do mnie napisał, albo napisały osoby, z którymi jestem w jakiś sposób połączony. Triszka napisała, czy umieściła alchemię świadomości. Romcio, Iskierka, jakieś odpowiedzi, posty powitalne. Moje polubienia w historii, czyli to wszystko, co ja tam polubiłem. Zwolennicy. No i tu mam wszystkich tych, którzy są w moim zasięgu, w mojej grupie i cokolwiek skomentowali albo napisali. Połączenia. Mogę je wszystkie przefiltrować, wszystkie rodzaje, albo tylko uczestników, albo organizatorów. Organizatorzy to są ludzie, którzy mają większe uprawnienia niż zwykli członkowie. Oni mają też prawo do, do kasowania niektórych rzeczy, których nie ma zwykły uczestnik, do banowania, jeśli jest taka potrzeba kogoś. No, no wiele więcej, wiele więcej możliwości. Autorzy w tej chwili nie ma takich. To znaczy ja nie mam połączeń z autorami. Autorzy są, ale ja nie mam połączeń z autorami. I co jeszcze? Jeszcze o połączeniach. Mogę te połączenia tutaj aktywować, dezaktywować. Nie będę tego teraz robił, bo bym zdezaktywował Swaroga, a nie chcę. Mogę go obserwować, kliknąć tu, on mnie obserwuje, ja, ja nie mam takiej potrzeby w tej chwili, ale patrzę, co robi Romcio, jest obserwowany, dlatego że Romcio pisze artykuły i chciałbym wiedzieć, kiedy on coś opublikował, znaczy nie opublikował, kiedy napisał i ja muszę tam wejść, żeby sprawdzić ten artykuł i opublikować.
Grupy. To są moje grupy, do których albo ja jestem zapisany, albo je utworzyłem. Jest ich dziesięć w tej chwili. Mogę je, jestem organizatorem, tu mam informację. Mogę je aktywować, dezaktywować. Nie będę teraz wchodził w grupy. Aha, tu są jeszcze rodzaje, rodzaje grup tematyczne albo aniołki. To jest, aniołki to jest, są wszystkie te grupy, które są z kanałów Moja Droga do Przebudzenia. Zdjęcia. To jest miejsce, gdzie mogę umieszczać zdjęcia. Zdjęcie można dodać poprzez kliknięcie Dodaj zdjęcie. I teraz tutaj wybieram zdjęcie, no dodam jakiekolwiek. Co by tutaj dodać? Może zdjęcie kowboja. I mogę wybrać do jakiego albumu. Wybrać album. OK, done. I to zdjęcie poszło do albumu. Jest widoczne we wszystkich zdjęciach, ale jak otworzę albumy, to w tym albumie mam trzy zdjęcia dodane. E, tutaj mogę dodać wideo, ale tej y, możliwości nie mają uczestnicy. Y, mają tylko organizatorzy i administratorzy, dlatego że, jak już mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, nasz Netyfy nie jest Facebookiem, nie jest magazynem na, na zdjęcia ani na filmy. Y, po prostu nie mamy takiej przestrzeni dyskowej, żeby zapewnić wszystkim możliwość umieszczania y, filmów i wielu setek zdjęć. Co nie znaczy, że zdjęć nie możecie umieszczać, możecie je umieszczać. Jest tylko ograniczona ilość dodawania zdjęć wsadowo, czyli naraz. Naraz możesz włożyć jedno zdjęcie i za tam po jakimś czasie drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie, czwarte zdjęcie. Tej opcji nie mają uczestnicy, więc może, będziesz mógł dodawać linki do filmów, ale to powiem w kolejnym odcinku. Fora. Jestem na dwóch forach. Zapraszam na, na pokoje. Wszystkie dyskusje, jakie, jakie są na forach, jest, są tutaj. Ja wywołałem taki temat, zapraszam na pokoje i wywołałem temat czas na działania i gdybym teraz tam wszedł, no to są jakieś odpowiedzi, jakaś dyskusja tam trwa, ktoś mi odpowiedział lub też ktoś chciał czegoś ode mnie, żebym ja odpowiedział.
Ja subskrybuję tutaj ten, ten kanał tych forów i pojawiła się taka ikonka subscribed. Kliknę w to. Czas na działania. I tutaj mam odpowiedź od Katarzyny. No, Katarzyna pisze ciekawe treści. Ok, ja wrócę do mojego profilu. Zaproszenia e-mailem. Słuchajcie, jeśli chcecie kogoś zaprosić, kto jeszcze nie jest na Netyfy, możecie wpisać tutaj nazwę odbiorcy, na przykład Agata, i jego e-mail. To jest tylko przykładowy e-mail. Tu już mi podpowiada zaproszenie od Ziggy, by dołączyć do Netyfy, ale możecie wpisać swój tekst. To jest temat, przepraszam, nie tekst, tylko temat. Temat dobrze by było, gdyby nie był za długi, krótki, dlatego że one potem źle się wyświetlają. No i tutaj jest treść zaproszenia. Tą treść możecie tutaj sobie moderować, możecie pogrubiać litery, dodawać kolory, no i wysłać. Tu po prawej macie wysłane zaproszenia. Ja nie mam żadnych tutaj jeszcze. Tej opcji nie będziecie mieć, wideo, to jest moja opcja. Artykuły to y, będą artykuły, które jeśli dostałeś takie uprawnienie, ty opublikowałeś. Jeśli ty opublikowałeś jakieś artykuły, wszystkie te artykuły pojawią się tutaj. Masz prawo nimi zarządzać z tej pozycji, na przykład je wyedytować albo wrzucić do kosza, jeśli coś tam było nie tak. Ta pozycja pojawi się tylko dla tych osób, które już dostały uprawnienia do pisania artykułów. Dokumenty. I tu możesz uploadować dokumenty, ale wielkości nie większej chyba niż sześćdziesiąt cztery kilobajty. Przepraszam, kilobajty czy megabajty? Chyba megabajty. W każdym razie to, to jest taki średni dokument P D F, na przykład książka się zmieści. Tu mam książki, ja sobie zrobiłem album na książki.
To jest dostępne tylko prywatnie, bo uwaga, nie wolno nam tutaj zamieszczać książek, które są copyright. Inaczej mówiąc, nie możesz zamieścić takiej książki i dać jej publicznie. I zobacz, tutaj visibility, widoczność jest tylko dla mnie. Czyli jeśli ją tutaj umieścisz, nie może być widoczna publicznie. Jeśli się coś takiego zdarzy, no my będziemy to usuwać. Dlatego, że możemy dostać wysoką karę za ładowanie dokumentów, książek, które są copyright. Taka, ta, ta książka służy mi tutaj jako podgląd, ja sobie ją mogę tutaj czytać, otworzyć i czytać, ale nie będę jej publikował i udostępniał nikomu publicznie. Wrócę do dokumentów. Tu mam dokumenty na temat pandemii. No jeszcze tu nic nie wrzuciłem, więc może by było dobrze wrzucić coś i pokazać wam, jak się to dzieje. Wrzucam. Może jeszcze raz, jak to robię. Klikam Upload Files. To jeszcze będzie przetłumaczone. Klikam Drop czy też Upload plik. Ja sobie poszukam plików, które są już u mnie wrzucone na komputer. Repozytorium. I tu jest eksperyment demokratyczny napisany przez Juliana Rose. OK. Ma zero przecinek jeden megabajta. To jest duży dokument, a tylko zero przecinek jeden megabajta, więc spokojnie. Wybieram folder, do jakiego go chcę wrzucić. Plandemia. OK, done. I dokument jest wrzucony. Nie widać go tutaj, ale jak wejdę w katalog Plandemia, to pojawi mi się ten dokument. Jeśli go kliknę, to otworzy mi się do przeczytania. Yy, to znaczy do przeczytania nie, otworzy mi się do yy, podglądu, przepraszam. No i na końcu wydarzenia, yy, w tej pozycji jeszcze nie mamy nic, nie ma żadnych wydarzeń. Będziemy tworzyć takie wydarzenia. Do tworzenia wydarzeń będą uprawnieni organizatorzy i administratorzy. Czyli jeśli będziemy na przykład chcieli się spotkać na Zoomie z wami, no to to ogłosimy tutaj i opublikujemy i wy będziecie mogli wejść w takie wydarzenie i zalogować się na przykład na Zoom. Tam dostaniecie wszystkie linki. Tak to będzie funkcjonowało. Dobrze. Wracam do mojego profilu.
Co jeśli się pomylisz i chciałbyś y, jakieś informacje o sobie wyedytować? Klikasz edytuj profil, a czego nie możesz edytować? Nie powinieneś edytować pseudonimu, dlatego że, znaczy możesz go wyedytować, ale jeśli go wyedytujesz, no to y, ludzie stracą kontakt z tobą, dlatego że ty już będziesz miał inny pseudonim. Będą cię wyszukiwać po pseudonimie Ziggy i cię nie znajdą, więc nie zalecam tego. E, nazwisko, imię, y, możesz zmienić opis, y, możesz to zrobić y, edytując tutaj, na przykład podkreślając sobie, czy, czy dodając, dodając jakieś inne informacje do tego. Tutaj możesz zmienić, czy to będzie publiczne, czy też nie. Pamiętaj, że jak chcesz, żeby to było niepubliczne, tylko ty, to możesz zaznaczyć tą opcję, zapisać zmiany. Jeśli chcesz, żeby był publiczny, to będą to widzieć również ludzie, którzy są niezalogowani. Jeśli chcesz, żeby to widzieli tylko ludzie zalogowani na portal, to klikasz wszyscy zalogowani na portal. A jeśli chcesz udostępnić tylko tym, z którymi jesteś połączony, to klikasz moje połączenia i zapisz zmiany. E, Okej. Tutaj możesz zmienić po lewej, ja wychodzę z tego, możesz zmienić y, swoje foto, możesz zrobić zdjęcie, y, albo też moja kamera jest zajęta, dlatego mi nie, nie pozwoli w tej chwili, bo nagrywam. Możesz usunąć zdjęcie, nie będę usuwał. Możesz załadować, tutaj musiałbyś wybrać swój plik, potem go przyciąć i będzie nowe twoje zdjęcie. Tutaj natomiast jest zdjęcie okładki. Znów musisz sobie, i tylko pamiętaj, jeśli wybierzesz nowy plik, to tamten poprzedni zostanie trwale usunięty. No i to tyle, jeśli chodzi o profil. Ja się teraz wyloguję i pożegnam Cię. Trzymaj się, do następnego odcinka.